I pewnie widzicie ciemność. Siema, siema. Dawno mnie nie było. Może tak zapalę światełko. Dawno mnie nie było. GoPro po raz drugi w serwisie. Ja coś tam walczę. Na razie efekty słabe. Zapraszam Was na kilka okoni z kiepskim dźwiękiem materiał, to jakoś Wam tam przebitkę zrobię z muzyczką. Sandacz z domowej na dziwne robale. Zobaczcie jakie. I co, po domowej już nie można pływać. Także coś próbuję nocnych manewrów. Sandacz jakiś był w tygodniu, ale miejsce szczególne nie będę Wam pokazywał. Rybka też nie za wielka, ale za to zobaczcie, była jazda z drugą rybką. Także zapraszam.
Słuchajcie, dzisiaj trochę pokombinujemy ze śmierdzielami. Znaczy ja pokombinuję. <clears throat> O. Mianowicie Libra. Później wam najwyżej bliżej pokażę te pudełeczka. Pojedziemy z takiego. Zobaczyć, czy ja mam coś w seledynie. O, ale mam róż 8 cm. Mam perłę, mam czerwony. Pojedziemy z Barbie. Barbie Fatty 75 mm o smaku kryla. Strasznie to daje. Ręce normalnie śmierdzą do samego wieczora po takiej przynęcie. Ale spróbujemy, może coś się uda. Pewnie jeszcze nic nie będziecie widzieć. Gdzieś to sobie wymyśliłem, żeby takie trzy glizdy założyć na kotwicę. Zrobić tą przynętę w formie kuraka. I jak to będzie pracować? Jedno jest pewne, będzie nieźle śmierdzieć. Silikon bardzo super w tych przynętach. Bardzo miękki, takiego silikonu to już jeszcze nie widziałem. No coś takiego. Zobaczymy, czy to mi się będzie obracać, czy nie. Smród jest nie do zniesienia. Znaczy nie jest to nie wiadomo jaki ten smród wielki, ale wkurza niesamowicie. Dodam, że te przynęty są jeszcze pływające. Także unoszą się lekko przy małym obciążeniu. Nie wiem, bo nie próbowałem, czym te trzy gumki podniosą mi tą kotwiczkę do góry. Siedzi. Drugi rzut. Nie wiem, czy go dobrze wcięłem. Nie za duża rybka. Ale fajnie wyglądają te robaczki, jak mu z pyska wystaje.
I siedzi w podbieraku. Drugi rzut. No i słuchajcie, rybka się wypięła w podbieraku. Te robaczki różowe, tak jak wam mówiłem. Taki sandaczek wymiarowy, zaraz go przymierzymy z ciekawości. Zdjęcia żadnego nawet nie będę robił, no bo ciemność mamy i tak nic mi nie wyjdzie. Dobra, puszczamy rybkę. Nic nie widać. Się rozjaśni, to pokażę wam mój zestaw. Ale to śmierdzi. O, coś takiego. No i słuchajcie, urwałem zestaw. Także muszę sobie zrobić drugi. To wam może od razu pomogę sobie telefonem. I wam pokażę co i jak. Jak mi się uda. No i taki robal zapachu krylu, kolor różowy. Kotwica dwójka na takim przyponie. Tam miałem centymetr krótszy. Czubracha na 16 gramach. No i zaraz uzbroję robaka, to wam jeszcze pokażę, jak to wygląda. No i tak wygląda uzbrojony zestaw. Nie zauważyłem, żeby zestaw mi skręcał plecionkę. Już dziesiątki rzutów wykonałem, zanim się urwałem. I zobaczcie, zestaw jest pływający. Czyli unosi mi to wszystko w górze. Nawet wam powiem, że takie trzy robaczki to tak trochę grubo. Można by było trochę lżej dać. Znaczy trochę cieńsze te robaczki. 65 mógłbym zastosować. To są 75. Mam tu jeszcze 80 i 65. Siedzi pierwsza, nie za duża rybka. Nie za duża rybka. Szczupak go gonił. Gonił go szczupak. Słuchajcie, zrobimy szybki numer. Okonka wypuścimy. Spróbujemy dać szczupakowi obrotówkę gdzieś tutaj po wierzchu. Tak na szybko. Może będzie chętny. Jeśli gdzieś tu się jeszcze kręci. O, zamiast szczupaka drugi okoń.
No zobaczcie, stoję tu z pół godziny. Jedno branie. Teraz dwa rzuty, dwie ryby. I na początek ukleja na 17 gramach od Sewro. Później może coś wopkami popróbujemy. No zobaczymy, co przyniesie ten wypad. Jeśli w ogóle coś przyniesie. A dzisiaj dla odmiany XLS-a Borun leży pod wopki, bo ostatnio miałem taką akcję z sumkiem, że ściągnąłem wopka boleniowego, nie dokręciłem hamulca. No i zobaczcie, co wyszło. Siedzi, siedzi. Kurde, spadł. To ja nie wiem, czy nie był sum, albo ty, bo ja kurde gumę założyłem, pierwszy rzut gumą, a hamulca nie dokręciłem. Ja pierdzielę. Te branie teraz, co przed chwileczką było, gadając z Robciem, jak się później okazało, jak zmieniałem przynętę, śluz na plecionce, znaczy na stalce, gdzieś tam sumka, albo go podhaczyłem, albo go po prostu nie przebiłem, gdzieś trafił może w tarkę czy coś. No i tak właśnie ta akcja się skończyła. No i tu mam taką łachę piachu pod wodą. Może z metr. No chcę to jeszcze za boleniem coś obłowić. Siedzi. O, powiem wam, że może być fajne. Może być fajne. Nie chcę hamulca luzować, bo sami widzicie, jaki tu mamy nurt. Wszystko zależy od tego, jak jest spięty. Rapid od bielika. O, fajna rybka. Do tego ten nurt mu pomaga. Dam wam kija trochę niżej, żebyście coś widzieli. O, zobaczcie, nic nie mogę zrobić na razie. Na razie nic nie mogę zrobić.
Mam nadzieję, że nic nie podczepiłem. No wracaj. Wracaj, nie idź w nurt. No i mogę próbować coś odzyskiwać. By poszedł mi to w klatkę, to bym miał jakąś przewagę. On jest tu w klatce. Na granicy warkocza. Wolniej, kolego, wolniej. A, silny skubaniec. Jeszcze nawet nie widzę, co to jest. O kurde. Bolo za dupę. Bolo za dupę. Powiem wam, że jak pójdzie, to trudno. Jak pójdzie, to trudno. Może tylko woblerem nie dostał gdzieś. No ale tak muszę rybkę wyhaczyć. Nie za duży, ale bardzo szeroki.
O, ale kaban jesienny. Kaban jesienny. I słuchajcie, taki grubas. Pod 80. Piękny, jesienny, szeroki. Szkoda, że tylko nie tak tą część ciała, co trzeba. Oj, zapaliłem sobie światło, żebyście coś widzieli. Kończymy tą nierówną walkę. Niestety bez kontaktu. Nic się nie dzieje, w ogóle ryby nie widać, nie słychać. Nic nie żeruje. A że człowiek trochę po robocie niewypoczęty. Także te niecałe 3 godzinki na wodzie. W ogóle coś z tymi rybkami ostatnio kiepsko. No ale trzeba coś próbować. Do następnego. Cześć.